Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie kolejny z komputerów od pana Darka. Prezentację zacznę od małej i prostej obudowy micro ATX, która zachowała się w bardzo dobrym stanie. Tego typu biurowe obudowy nie zajmują dużo miejsca i bez problemu można je umieścić gdzieś pod biurkiem. Na panelu przednim nie można za bardzo narzekać na brak portów USB. Jest ich aż 6, natomiast doliczając te w tylnej części już 10. Na samej górze standardowo umieszczony napęd DVD. Zobaczmy, co kryje wnętrze obudowy. Płytka z socketem 775 oraz standardowym chłodzeniem Intela. Jeśli chodzi o zasilacz, jest tu już coś lepsiejszego, czyli Fortron o mocy 300 W. Na Integrze dodatkowo zamontowany jest taki mini wentylatorek. Dosyć ciekawe rozwiązanie, które dotychczas czasami widywałem na starszych płytach MSI. Model płyty to Asus P5KPL-CM. Główną zaletą płyty jest obsługa procesorów z rodziny Core 2 Quad oraz taktowanie magistrali i pamięci do 1600 MHz w trybie overclockingu. Minusem jest natomiast nie za duża ilość pamięci obsługiwanej przez płytkę. Na pokładzie znajduje się również dysk twardy. Ciężko jak na razie odczytać pojemność, ponieważ jest zamontowany na samej górze. Karta graficzna, którą tym razem postanowiłem umieścić w komputerze, to GeForce 8400 GS z paczki od Pawła. Ponieważ karta miała jeszcze plombę gwarancyjną, wymienię również pastę termo na GPU. Dodatkowo też podmieniłem śledź karty z niskiego na wysoki profil. Rozwiązanie ma jednak jeden minus, ponieważ nowy śledź zasłonił dostęp do złącza HDMI. Przy okazji można też będzie wyczyścić wentylatorek wraz z radiatorem z zalegającego kurzu. Po zamontowaniu karty na złączu PCI Express czas na odpalenie komputera. Procek, który znajduje się na sokecie 775 płyty głównej, to Core 2 Duo o taktowaniu 2,4 GHz. Całkowita pojemność pamięci RAM wynosi 2 GB DDR2. Jak widać, temperatura na procku jest trochę za wysoka jak na nieobciążony komputer i jak pokazuje BIOS, wynosi ona 53 stopnie. Dlatego też warto będzie zajrzeć pod radiator, co tam dzieje się z pastą.
Na dysku widzę, że już znajduje się system operacyjny, a jest to Windows 7. Jest również zainstalowany CPU-Z. Dokładne oznaczenie procesora to E6600. Jest również informacja o taktowaniu FSB, które wynosi 1060 MHz. Wersja PCI Express to 1.0. Znam już również stan oraz pojemność dysku, która wynosi 250 GB. Po wyłączeniu komputera i zdjęciu radiatora okazało się, że pasta na procku jest dosyć świeża. Dlatego też chyba nie jest to prawdopodobnie przyczyna zbyt wysokiej temperatury na procku. Za chwilkę nałożę nową pastę i zobaczę, czy coś się zmieni we wskazaniach BIOSu. Temperatura nieznacznie spadła o 2 stopnie, jednakże jest to wciąż powyżej 50 stopni. Speed fan również pokazuje wartość około 50 stopni. Zobaczę jeszcze, jak sytuacja będzie się przedstawiać podczas testu gier i jaką temperaturę będzie wskazywał afterburner. Tymczasem popatrzmy teraz na właściwości karty graficznej. GeForce 8400 GS wyposażony jest w 512 MB pamięci DDR2 i szynę 64 bit. Taktowania zegarów to 567 MHz dla GPU oraz 350 MHz dla pamięci. Tak więc można już rozpocząć testy. Ponieważ jak było widać w konfiguracji, karta to typowy wyświetlacz pulpitu, dlatego też postanowiłem przetestować tytuły, które powinny być bardziej lekkostrawne dla karciochy. Tak więc na początek będzie to seria GTA, zaczynając od trójki. W ustawieniach graficznych odległość rysowania dałem na max, ogranicznik klatek, jak i również synchronizacja są wyłączone. Rozdzielczość to 1024 na 768. Grając naszym bohaterem w porze dziennej ilość klatek utrzymuje się na przyzwoitym poziomie 70 fps. Czasami wartość spada do 50 lub 48, ale są to naprawdę krótkie momenty. Temperatura procka oraz karty są na podobnym poziomie, koło 60 stopni. Użycie GPU 98%, ale pomimo tego nie zauważyłem, aby jakoś wpływało to na płynność rozgrywki.
Komputer przetestowałem również, kiedy troszkę ustąpił upał na zewnątrz i zrobiło się trochę chłodniej. Temperatura na procku i karcie graficznej tym razem trochę spadła i oscylowała w granicach 55 stopni. Z ponurego Liberty City pora tymczasem przenieść się w słoneczne klimaty Vice City. Ustawienia grafiki zostawiłem podobnie jak w poprzednim tytule. Wynik FPS-ów jest również podobny i w porze nocnej przy większej ilości detali karciocha wyciska 70-80 FPS-ów. W porze dziennej jest już lepiej, ponieważ wynik wzrasta do około 100 klatek. Chociaż karciocha również w tym przypadku chodzi na pełnych obrotach, zużywa już mniej pamięci niż w GTA 3. Procek tymczasem ciśnie najwięcej na drugim rdzeniu, wyciskając z niego około 100%. Z Vice City przenosimy się teraz do San Andreas. Tutaj również zastosowałem rozdzielczość 1024 na 768 oraz maksymalną odległość rysowania. Tym razem procek zaczął już bardziej używać drugiego rdzenia. Średnia klatek to mniej więcej 30-40 fps przy większych akcjach.
No a teraz przejdę do klasyki gier wyścigowych. Jednym z takich tytułów jest niewątpliwie NFS Underground. W tym przypadku na rozdzielczości 1024 na 768 ustawiłem grafikę na maksimum i za chwileczkę zobaczymy, jak tym razem poradzi sobie karta. Użycie GPU spadło prawie o połowę. Temperatury GPU, jak i CPU są podobne jak w przypadku serii GTA. Jeśli chodzi o FPS-y, jest już o wiele słabiej. Ilość raczej sztywno utrzymuje się na wartości 37-38 klatek. Kolejną grą, którą chciałem przetestować, jest Need for Speed Most Wanted. Niestety na siódemce po zainstalowaniu od razu na dzień dobry się crashowała, ale z tego co pamiętam na XP chodziła ona elegancko. Dlatego też obok siódemki postanowiłem zainstalować też ten system. Tym razem gra odpaliła bez problemu. Gra na tych ustawieniach wypadła najgorzej w teście. Bardzo słabiutki wynik, bo zaledwie ponad 20 klatek, a czasami koło 30. Zobaczmy, czy to się poprawi po zmianie ustawień na niskie.
W czasie deszczu praktycznie to samo, czyli od 20 do 30 FPS-ów. Wynik troszkę jednak się poprawia po zmianie pogody na słoneczną. Tak więc dzięki widzom powstała dzisiaj kolejna jednostka przywołująca wspomnienia. Mniejszy biurowy komputer, na którym można pograć w stare tytuły. A może z czasem wkrótce da się go rozbudować i odpalić coś nowszego. Ja tymczasem planuję już kolejny projekt z części od widzów, które mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!